Byłem wziąć boksa, widzicie, na szybie chodzi. Na zielono jest. Dałem zaliczkę 50 euro. Bo trzeba dać, żeby jak nie macie boksa, tego o dużego hama, to trzeba wziąć dowód chyba rejestracyjny, ja brałem i licencję, jaką macie euro. Dobra, jeszcze minuta. 30 sobie wykręciłem przy okazji. Dzisiaj wszystko na styku, wszystko na styku, także kawkę sobie zrobiłem, a się tylko wymieszam. <laughs> Szybkie mieszanie. Dobra, 80 km mam do Czech teraz i na Czechach znowu muszę wziąć następnego boksa czeskiego. Tam nie wiem, czy się coś płaci, czy nie, bo jeszcze nie odbierałem. Tutaj mam tego automata, automat. Dobra. Automata i lecimy. 31.
Skręć w lewo.
Dojechałem na 15 godzin, słuchajcie, 15, 15, 14, 58 na parking, ponieważ to jest nieważne. Jakieś dziwne dźwięki były. Dojechałem na 14, 50 chyba 8 jakoś na parking. Stoję już tutaj. Widzicie, przeszło 2 godziny, bo robię dziewiątkę. O, 2:08. Tyle sobie stoję. Byłem pod szawerkiem. Zaraz idę spać. Zjadłem taką szybką i lekką kolację. No bo talię osy trzeba utrzymywać. <laughs> Znaczy niekoniecznie chciałbym, ale bo by się przydało trochę kilo, żeby komuś przyjebać z ciężkiej ręki. <laughs> No, ale jest jak jest. Generalnie poszło w miarę. Znaczy, załadunek kiepsko, ale do kraju doleciałem. Całe szczęście. Stąd mi zostało 290 km. Także jutro przed czwartą będziemy ruszać. No, praktycznie o czwartej. No to stąd dojdziemy na jakieś 4 godzinki, może no gdzieś na 4. Myślę, no spokojnie. Częstochowa. No 4, byle 4 piątki nie robić. I będzie spoko, gitara siema. No i tyle chyba powiem, bo nie chce mi się więcej nic mówić. Chce mi się iść do mojego wyra. Co mi się nie chce, to mi się nie chce. Robię sobie już kawę, już byłem na stacji. Ogarnąć pacjenta, mam 17 jeszcze minut pauzy. 400 km, 300 kilometrów. I jeszcze będę musiał zaraz zatankować. Przepraszam, samochód. Tak właśnie kuźwa. Myślę za ile. Tak myślę za ile tutaj, ile litrów. O, w Mercedesie się znałem, ile mniej więcej kilometrów robiłem i tak dalej. Tutaj tak nie wiem. Tutaj nie wiem, tu mam ile.
Dobra, jeszcze pomyślę, zanim kawka się zrobi, pauza i tak dalej. Będę musiał tam, tu, aha, i tutaj na BP wtedy, bo ja stoję na BP, a dystrybutory są z tamtej strony. A tu jest taki parking, że wiecie, w koło i praktycznie tym samym wjazdem, tylko te są zmienione. Kurwa, wstałem dopiero, jeszcze nie myślę. Generalnie na parkingu nie było gdzie stanąć, była jedna rajka. W zasadzie dwie rajki były wolne, ale w tej drugiej nie wyłamałbym się, bo wzdłuż krawężnika stał gabaryt pusty. Z nisko podwoziowo. O, syk. No to bym się nie wyłamał. No, choćbym chciał, to się nie wyłamie. Kurka wódka. Dobra, walę kawę. Pyk. Dokręcam jeszcze 15 minut już zostało. Szybko idzie. I lecimy. I lecimy pod dystrybutor. Jakże szanująca się Częstochowa przejechana została bez żadnego korka. No, z racji tego, że mamy 6 rano, całe szczęście. To pięknie poszło. I generalnie mam 100, ile? 30 kilometrów. O, i czerwone światło, i Hugo Kołłątaj. I do zera. No, także najważniejsze, to jak wyjeżdżałem, to się obawiałem właśnie tej Częstochowy, że mówię, kurka, to już będzie taka godzina, że faktycznie może się zacząć ształować, a nie chciałbym, naprawdę. Nie chciałbym, no ale przeszło fajnie. Bez jakichkolwiek utrudnień. Takie rzeczy szanujemy. Ciężki, ciężki jest. Znaczy ja jako ja i samochód. Znaczy się to, co mam załadowane, to ciężko.
Śpiewam sobie. La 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 la. Nic już nie muszę. La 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 la.
Dojechałem do firmy, no i co? Moc warten, nie? Musisz czekać. Pager. Także sobie poleżę chwilę, a później tutaj z Łodzi na pusto do domu i pewnie jeszcze załadunek, bo mamy przedświąteczny tak zwany zapierdol. Także nawet nic nie ładuję, żadnej krajówki, tylko bezpośrednio do domu na pusto i no pewnie szybkie jeszcze kółeczko, tak aby na weekend zjechać. No i ja to lubię. Cześć, czołem. Mamy dzisiaj czwartek, środę, wieczór. Pierwsza 15. My tutaj jedziemy z Mariuszem za dwa zestawy do domu. Tam pauza, jedenastka i z powrotem, bo jest tydzień przed świętami. Największy zapierdol. Wracaliśmy z Łodzi na pusto. Żadnych krajówek nie ładowaliśmy. Trzeba było szybko zjechać. Coś takiego. Mniejsza o to.
Kiedy umie wszystko gra. Niech ta chwila.
Zaraz będziemy w Słupsku. Mamy dzisiaj czwartek, środę. Nie, czekaj, czwartek. Czwartek. Ja zrobiłem w domu jedenastkę, tak jak wam wczoraj mówiłem, że jadę. Jadę do domu. Pojechałem się załadować. Pojechałem się załadować, słuchajcie. I no na załadunku około 2 godzin zeszło. I jadę teraz na granicę. Tam inny kierowca weźmie moją naczepę, a ja będę robił dziewiątkę pauzę. Nie, jedenastkę, przepraszam, jedenastkę, bo dziewiątek już może jedną mam, to jedną muszę zostawić sobie, w razie czego. I on mi tam odstawi naczepę. Ja się wypauzuję rano w czepie, podczepię naczepę i będę zapieprzał pod Bremen. Taka sytuacja. <clears throat> Choineczkę, <laughs> taką na leda. Bym coś kupił większego i bardziej sympatyczniejszego, ale no nie ma czasu. No. Mogłem na przedwczoraj na Radomsko zajechać, tam ponoć są jakieś fajne takie gadżeciki. No ale no nie miałem czasu, no nie miałem czasu. Tutaj, aha, właśnie. Zapraszam przy okazji, bo mam całego Facebooka. Coraz częściej to się zdarza, że mi śmiecie Śmiecie mi zgłaszają mojego face'a, moje posty i tak dalej. Później mi Facebook, no nie mogę nic publikować, ani nic kompletnie. Przez ostatnio miałem 24 godziny, teraz przez 3 dni. Może będzie, że w piździec całkowicie usuną. Może dojdzie. I słuchajcie, w takim razie zapraszam na Instagrama Slawnas, to jeszcze podam. Kto ma tak zwanego ista, czy jak to tam mówią. No i zapraszam teraz właśnie, tak jak dzisiaj jest Facebook cały zablokowany, to tam publikuję zdjęcia i tak dalej. Także jeszcze raz mówię, zapraszam na Instagrama, ziomeczki, ziomeczki, ziomeczki. Rakoszalin. Mamy 17 godzinę. 17 godzinę. Idzie jak krew z nosa, jak to zazwyczaj bywa. Jak to zazwyczaj bywa o tej godzinie, bo mamy godzinę 17:14 i za oknem plus 3 stopnie. Plus 3 stopnie, no już 2,5 w zasadzie. I tak widzicie na załączonym obrazku dafem już przejechałem 9717 kilometrów. Do granicy jeszcze kawałek. Dzisiaj znalazłem moje zapaszki, co z Mercedesa przepakowywałem się, jeszcze się tak naprawdę na dobre nie rozpakowałem, bo zaraz się znowu będę pakował. I znalazłem zapaszki. O, świeżość jest. Świeżość. Świeżość jest. Pachnie a te zapaszki dostałem od panów Januszów Transportu. Janusza Transportu. Dzisiaj nie mam czasu, aby zajechać na Haselka, zjeść obiadek. Dlatego jak byłem na zakupach, to sobie wziąłem coś na szybko do zjedzenia. No, bo nie chcę, żeby tam pan kierowca, któremu ciągnę tą naczepę, znaczy to jest w zasadzie pod tą, którą ja jeżdżę, więc nie chcę, żeby za długo czekał. Niepotrzebnie, aby ktoś miał później pretensje do mnie, że musiałem się nażreć. Tak dlatego sobie zjem na granicy ewentualnie. Tam mamy KFC, mamy bar, wszystko w porządku. Ja będę, tak jak mówiłem, robił 9 bądź 11 i będziemy... Bardzo fajnie ta choineczka sobie. Tutaj mam takiego skurczybyka i tam jest na odwrocie napisane, że prawko mam od tygodnia. <laughs> Wczoraj na Orlenie to wyczaiłem. A ja pierdolnę sobie takie czuś. No idzie jak krew z nosa, tam jakaś ciężarówka idzie. Osobówek od cholery. No jak to zazwyczaj bywa. Jest do bani. Czasowo. Wiecie, o której mi naczepa przyjechała dopiero? Miałem zrobić teoretycznie dziewiątkę. Jedenastkę. Dziewiątka, jedenastka. A zrobiłem ponad 14 godzin. Bo naczepa przyjechała o godzinie 9 rano. A mamy teraz którą? 10:30. Właśnie wjeżdżam na ring górny i teraz do 24 się kieruję i górą tam przez Hamburg, Bremen. Jadę jak prawdziwy szofer, który jedzie psie 15, 20, 30 raz w to samo miejsce i nawigacji nie potrzebuje. Pogoda jest dość spoko. Co prawda 2 stopnie są, ale jak widzicie niebo, jakieś nawet słońce jest. Także luzik. Przyjemnie się jedzie. Wyspany jestem. Później tam z rozładunku okolice Bremen będę wracał na pusto. Dzisiaj mamy piątek. Na pusto. No tam jakieś 800 kilometrów. Będę na pusto zjeżdżał. Raz, że ja tam będę koło 17 się zrzucał. Dwa, że muszę jutro 45 robić na 3, że jest przeświąteczny. Znaczy trzecia pozycja to może, że ja muszę 45, bo to jest akurat mało ważne. Przecież nikt niby samochodów nie ściągał, bo pan szofer by musi sobie 45 w domu zrobić, nie? To akurat się wszystko tak nałożyło, że i ta 45, i to, i tamto, i no i przeświąteczny zapierdziel. I przez to wszystko między innymi będę właśnie wracał na pustaka do domu. O. Na pusto do domu. 45, pewnie 01, 02, 03 i z powrotem. Ostatni tydzień mojej pracy i kończę. Koniec. 45, pauzusia, pauzusia. Parking, na którym stoję.
Jest taki sobie dzikusik. Tam jest toaleta. A ja zaraz jadę. I zaraz jadę sobie dalej. Nawet nie wiem, mi się nie chce. Stąd mam do firmy 270 km. Jestem w okolicy Hamburga. Dosłownie przed Hamburgiem. Z 40 km.
A my śmiejemy się z was, choć za nami hejterów cała jest plaga.
Romka wyprzedzę, bo jedzie. Hej, Romek! Hej, Romek! Zaraz się chowam, bo chyba już o tej godzinie tutaj zakaz obowiązuje, tak mi się wydaje. Odległościóweczkę ustawimy i let's go. Jedziemy do domu. Dzisiaj mamy sobotę. Sobotę i do przejechania 800 ponad kilometrów. Na pusto.
Wiecie co? W tym samochodzie kiepskie są głośniki, bo w tych starszych dafach ponoć u nas co są, tak jak na przykład Jelona DAF, to ma jakieś podobno dwa jakieś wzmacniacze, czy kogo on tej wie. Teoretycznie ponoć, bo ja nie pamiętam, jak nim jeździłem, to nie pamiętam, ale ponoć dużo lepiej grają. No tutaj już tak jakby można byłoby powiedzieć, że głośniki już harczą. I pojechał Robur! Faktycznie go na 2 km słychać. 7 rano. Śniadanie, kawa i te sprawy. Jedziemy do domu, do domu, do domu, do domu, do domu. W domu wyjdzie około 45, znaczy 45 i pewnie dalej będziemy cisnąć. Ostatni tydzień przed świętami, zapierdziel na maksa. I to pasuje. Bo aż tak cały rok nie.
Śmiejemy się z was, gdy otwieramy szampana. A my śmiejemy się z was, choć za nami hejterów cała jest plaga.